Cześć, witam. Jest fajna pogoda, w końcu się coś zrobiło. Więc przetestuję dzisiaj silniczek. W końcu. Jak już ktoś oglądał wcześniej, to wiecie, że mam nowy gaźnik. No, w garażu odpalił. Nawet to spoko działało. Teraz czas na test na wodzie. Także zobaczymy, co będzie. Tak przy okazji kupiłem nową świecę. Jest już zakręcona. Niestety taką zwykłą kupiłem. Żadnych tam wodotrysków. Najzwyklejszą. Ale jest nowa. Także na niej jeszcze nie był odpalany. Po pływaniu zobaczę, jaki jest kolor, nie? To mnie też interesuje. Czy będzie normalny, czy dalej będzie jakaś osmolona. Co jeszcze zrobiłem? Wsadziłem tutaj taki filterek na linię paliwową. Specjalnie szklany, żeby było widać, co tam w środku jest. Miałem wymieniać linię całą, ale stwierdziłem, że na razie wsadzę taki filterek. Także jeden jest tutaj, przy tym będzie, drugi jest oryginalny tam. Powinno wystarczyć. Podejrzewam, że tu jest bardzo zabrudzone. Nie bardzo mogłem to już rozkleić, bo ja to kleiłem, więc nie da się tego tam wyczyścić w środku. Dlatego taka decyzja, że wsadzam tu filterek. No i już jest wsadzony. Szkoda, że nie jest rozkręcany, bo tamten w środku jest taki rozbieralny, można to wyczyścić, tutaj nie. Ale niecałe 30 zł, więc będzie można go co jakiś czas wymieniać. Także ja już troszeczkę rozłożony. Jeszcze tylko dopompuję i ogień. Tutaj jak zwykle bajoro. Dramat. Po prostu dramat. Stanąłem już tam. Dzisiaj mają jakieś zawody. Jeżdżą tutaj autami co chwilę. Nie dało się w ogóle rozpakować. Teraz jest chwilę spokoju, a tak to jeździło jedno za drugim samochody stamtąd. Dobra, koniec pitolenia. Czas na test, nie? No i jestem na wodzie. Kurde, tak mnie ciekawość zżera, co to będzie się działo.
Już się zaraz okaże. Zaraz go odpalę, tylko muszę kamerkę jakoś tak wam ustawić. A w garażu nie za fajnie odpalał. Żadnych ustawień nie zmieniałem. Tak jak go kupiłem, tak zakręciłem. Tam odpalił, może nie tak jakbym tego chciał, bo za kilka pociągnięć musiałem dać. Zobaczymy teraz, jak będzie palił. Mam nadzieję, że ładnie zapali, ale to wam wszystko pokażę. Zaraz tu ustawię jakąś kamerkę i będę działał. Spróbuję tak. Nie będę siedział na pontonie. Filterek działa. Już tam jakiś paproch wpadł. <laughs> Trochę zapowietrzony jest. Nie wiem, czy powinienem się martwić. No nic, wygląda na to, że jest ok. <clears throat> Opuszczę go jeszcze. Na razie tak. Wystarczy. Nie jestem do końca przekonany, bo tu nie zapełnił się, ale gruszka twarda. Aha, ssanie być może dał. No, tak jak się obawiałem, że chyba to będzie ciężko nagrać. Dobra. O, chyba teraz odpali już. Nie. Spróbuję bez gazu. Gorzej. Dam mu jeszcze ssanie i trochę paliwka. Czy gazu. Nie, wiecie co? Muszę wejść do pontonu, bo tak nie da rady. Wlazłem do pontonu, bo tak nie mam takiego pociągnięcia, jakby pasowało. No właśnie. Tutaj stałem bokiem. Ciężko mi było. Czyli ładnie odpalił. Zrobiłem falstart niepotrzebny, bo mogłem od razu wleźć. Tutaj byłoby po prostu przepięknie. A tak to nie wiadomo. Ale to nic, odpalił. Później tak czy siak spróbuję go jeszcze raz odpalić.
Aha, wyciągnę sobie jeszcze obrotomierz, zanim wypłynę. No i co? Będą testy. Jestem bardzo ciekaw. Tutaj to mnie troszkę niepokoi. Zaraz zobaczymy, coś z tym będzie. Być może... Oho. <laughs> Jak mu tutaj dmuchnąłem, to go przygasiłem. Być może, że to nie zda egzaminu i będę musiał to z powrotem jakoś zamontować tu. Zobaczymy. Także to też dzisiaj będzie test. Coś kicha. Wydaje mi się, że to nie podaje paliwa. Że mam tylko tyle, co mu napuściłem. Więc poczekam jeszcze chwilę, nie wypływam. Nie wypływam na razie. Tak. Wyciągnę sobie za ten czas obrotomierz. Na razie sobie tak trzymam emocje. Bo tam łowi, po prostu odpłynę kawałeczek. Takie są na wolnych obrotach bez gazu. 1300, takie 20, 1380. Nie gaśnie. O, też jest dziura w gazie. Delikatna, ale na dużo niższych obrotach. Tak mi się wydaje, że troszeczkę chciał. O, mój miał gdzieś przy takich obrotach dziurę, ten wcześniejszy gaźnik. Tu jest na razie okej. Dobra. O, jest lepiej. 5700. Zaraz wam pokażę, tylko to drga strasznie. To jest to. Zaraz wam pokażę, ściągnę to z tego. A zaraz to jakoś ogarnę. Jeszcze nie wiem jak. Ale jest dużo lepiej. Zaraz to ogarniemy.
Mam nadzieję, że było widać, nawet 5800 weszło. Także jest dużo lepiej, ale ja też czuję, że jest lepsza prędkość. I to płynę pod prąd. Zaraz wyciągnę Aha, nie mam telefonu przy sobie, kurde. Coś mi tam psztryko, kicha, psztrycha. Będę musiał popłynąć po telefon. No i pasowałoby sprawdzić tą prędkość, nie? Także nawracam i widzimy się za chwileczkę. Ale jest lepiej, kurde. 5760. To jest to. Takie obroty miałem kiedyś. 5200. Nawet nie było czasami takich. O, ktoś tam dogania. I jest jeszcze czym przyspieszyć, także fajnie. O kurde. Chłopaki mieli Merkurego 40 koni, także... <laughs> Ale o to mi chodziło właśnie. Powiem wam, że jest super. Jestem zadowolony. Nawet obroty ponad to, co myślałem. A wiadomo, im wyższe obroty, tym wiadomo, że ten silnik wyżej się kręci, także ta prędkość będzie lepsza. Także myślę te 50, Boże, 23-4 na godzinę będzie na pewno. Zaraz się dowiemy. Wezmę telefon, bo zostawiłem w aucie.
Ta dziura w gazie jest jeszcze, ale już nic nie poradzę. Chyba że jakaś regulacja, ale nie ruszam naprawdę, bo przyzwyczaję się do tego. Popłynę sobie w moje ulubione miejsce, bo tutaj za dużo wędkarzy jest. Mam nadzieję, że tam nie będzie. Tam koło tych drabinek, tam często testuję. Póki co 22, ale strasznie wieje. No i pod prąd płynę, nie? Tam spróbuję w drugą stronę. Ale naprawdę czuję, że się fajnie zbiera ten silniczek. Naprawdę. Jest różnica. Kolosalna. Można powiedzieć pół gazu. Teraz złapię to. 4800, 4900 obrotów. To wtedy miałem praktycznie na całym gazie to, nie? Nie no, powiem wam, że właśnie tego mi brakowało do tego komfortowego pływania. Żeby można było mieć tą końcówkę gazu. Super jest. Szkoda tylko, że ten początek jest z dziurą. Niestety się trafiło tak. Być może da się to ustawić, ale nie chcę ruszać. Zobaczcie, na wolnych obrotach idę elegancko. Teraz delikatnie mu dam. O! I tu go dławi. Tu go dławi. Raczej już jest zagrzany, bo już tu popływałem. Także ta końcóweczka gazu, a czy początek gazu jest o, z taką dziurą, niestety. Szkoda, bo czasami ten zakres obrotów też jest potrzebny. No ale trudno. Ważne, że jest power.
Pyta. Jestem w ślizgu. Ha, parę sekund, kurde. To jest to. A jeszcze teraz spróbuję mu od zera po prostu, czy zgaśnie. Dobra. 3, 4. Uuu, pięknie. Już mam ślizg. Haha. Dobra, nawracam. Zobaczymy w drugą stronę. Kurde, falę sobie zrobiłem. Niech to przejdzie. No prędkość dupy nie urywa. Ale jest 23, 23,5 było, także jest lepiej. Później spróbuję sobie trym przestawić. Ale to już jest dobrze. Jest dobrze, już nie te 20, 21 i jakieś mulenie. Tylko elegancko. I już jest ślizg. Coś pięknego. Więc przez chwilę będzie mnie cieszył. To jest po prostu elegancko. Jeszcze go spróbuję odpalić. O właśnie.
Może tak zrobimy. A nie tym. <laughs> Dam mu troszkę gazu. No jedną ręką niestety, ale może się uda. Ach, cholera, nic z tego. Nie dam rady tak odpalić. Muszę mieć dwie ręce, więc nie wiem, czy wam pokażę. Chyba że... Nie, nie ma mocy. Także odpalenia wam nie pokażę. Będziecie musieli uwierzyć na słowo. Kurde, zimno się zrobiło. Bruh! Musiałem się ubrać. No pociskałem mu to trochę, zmieniłem trym. 24 się udało zrobić, ale to tak GPS skacze trochę, także było 23,6, 24, więc uznam to jako 23,5. Myślałem, że będzie troszeczkę lepiej, ale nie szkodzi. Może tak być. Jestem zadowolony. Myślę, że warto było kupić ten nowy gaźnik. Koszt nie jakiś kosmiczny. Już z przesyłką było 260 zł, także myślę, że spoko. Jestem zadowolony. Płynę powolutku, bo robi się zimno. Oczywiście tu mu cisnę cały czas i sprawdzimy na sam koniec świecę, także zostańcie do końca, zobaczycie jeszcze tą świecę, jak wygląda. Też jestem ciekawy. Jeżeli będzie osmolona, czarna, to znaczy, że można te osiągi jeszcze poprawić. A jeżeli będzie idealna, no to tak już będzie. Tak czy siak nie kopię już, bo mi to wystarczy. Pyk. I ogień. Ej, jest moc. To jest to. Ma po prostu pełny zakres obrotów, no nie? Na wolnych nie gaśnie. Szkoda, że ta dziura jest tutaj tak. Może się to jeszcze jakoś... Znaczy no samo się nie naprawi, no. Tak, jeszcze myślałem, że może jak się zagrzeje, to będzie lepiej, ale... A nie jest, tak zostaje. O, daję mu troszkę gazu. O. I troszeczkę go dławi, ale można to ominąć takim prostym sposobem. Przeskoczyć to i teraz już jest elegancko. Haha. Także płynę z powrotem i sprawdzam tą świecę jeszcze.
<laughs> Ale miazgot. Sprawdziłem bez pokrywy. No też ma te 5700, 5760. Także <laughs> nie wiem, no. Idzie bardzo podobnie z pokrywą, jak i bez pokrywy. To mnie jeszcze troszeczkę martwi, że to nie jest... Ale zobaczcie, tam już coś pływa. O, zapełniłem sobie to. Może to się zapowietrzy, a czy odpowietrzy jakoś. O, ale już coś tam pływa. No właśnie. No i po to ten film... O, i teraz jest pusto. Kurde, no wolałbym, żeby to było zapełnione, ale jak to zrobić? A może jakoś do tego dojdę w garażu na spokojnie. Dobra, zakładam pokrywę i wracam. No, tak teraz pokazałem, że przedtem miałem takie maksymalne obroty i taką prędkość, no nie, tak około 21 na godzinę. A teraz jeszcze ile mam gazu? Można powiedzieć, to był full przedtem. A teraz jeszcze mam... Ja słyszę, że on się zbiera, no nie? Teraz jest 5,5, ale nie była cała maneta. Także... O, sorki. O to właśnie chodziło. Właśnie o to chodziło. Tego brakowało do komfortu.
No, zbliżam się powolutku, za chwileczkę wykręcam świecę. Zrobię to tak, jak jeszcze będzie silnik przykręcony. No jestem już na miejscu. Czas na tą świecę. Tak jak już mówiłem na początku, kupiłem takiego zwyklasa. Kupię jeszcze normalną świecę, ale akurat dzisiaj byłem na giełdzie. Jest niedziela, trafiłem tylko taki coś, a koniecznie chciałem nową. Nie wiem, czy dam radę jedną ręką odkręcić. Ach. Ale no jestem ciekaw, co tam się dzieje. Kurde, no chyba nie dam rady jedną ręką. Ale zobaczymy. Jak tylko mi się... <clears throat> Dobra. Poszła. Jak się tylko udało, to zobaczymy. Jak będzie osmolona, to będą... Może będę dalej kopał, bo ja wiem, że ma nie być osmolona. O kurde, panowie. No świeca wygląda jak nowa po prostu. Troszkę go... Au! Widzieliście to? Po prostu jest... Teraz się martwię, czy nie jest za czysta. <laughs> No jest po prostu jak nowa. No jest tu troszeczkę kolor zmieniła, wiadomo, ale jest zero nalotu. Zero. Nie wiem, godzinę pływałem. Może półtorej. No coś pięknego. Coś pięknego. Wkręcam ją. Takie oznaczenia. Nie, to tak czy siak chwilowa świeca tylko. Chwilowa świeca, po prostu tak, żeby była nowa, pewna. I... No ale jest piękna, no kurde. Tego się nie spodziewałem. Co do prędkości, no mogłoby być troszkę lepiej, ale to jest tylko Storm sześciokonny. Także Tyle będzie, 23 na 24 na godzinę. Te są wyczyszczone, także też już wyglądają dobrze. Oj, tak, no to co, świeca elegancka. Ja myślę, że operacja się udała. Jestem zadowolony. To mi wystarczy. Jeszcze z tym filterkiem muszę coś... Chcę, żeby on był po prostu pełny. No tam już śmieci pływają. No ta linia tutaj. To tutaj daje w dupę. Kurde, no ile by tam już syfu naleciało, no nie? Dobra, nie przedłużam. Także trzymajcie się, cześć i do następnego razu. Pewnie już z chłopakami coś popływa. Hejka.